O co chodzi w tej grafice, która może pojawić się na maturze z historii? W sierpniu 1980 roku w Polsce miały miejsce ogromne strajki, które zakończyły się za sprawą ustępstw władz komunistycznych zawartych w porozumieniach sierpniowych. Za ich sprawą powstał niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność, który stał się kluczowym ośrodkiem opozycji demokratycznej w Polsce. Działalność Solidarności budziła ogromny niepokój wśród władz Związku Radzieckiego, które naciskały na polskich komunistów, aby problem Solidarności rozwiązać zbrojnie. Jednakże Stanisław Kania, który na stanowisku pierwszego sekretarza PZPR-u po porozumieniach sierpniowych zastąpił Gierka, uważał, że da się Solidarność zwalczyć innymi sposobami. Kiedy metody Kani okazały się nieskuteczne, to na nowego pierwszego sekretarza powołano generała Wojciecha Jaruzelskiego. I ten 13 grudnia 1981 roku ogłosił stan wojenny. Aresztowano kluczowych działaczy Solidarności, prowadzono cenzurę korespondencji, kontrolę rozmów telefonicznych i godzinę policyjną. Jaruzelski podczas stanu wojennego władzę sprawował za sprawą Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego, w skrócie WRON. Stąd w tej rymowance jest tekst, że 13 grudnia roku pamiętnego wykluła się wrona z jaja czerwonego. Czerwonego, bo to kolor komunizmu.